Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. w w w kropka pafi porta drzwi kropka p l. Natalia Baczyńska-Krawiec, yy, czyli druga zawodniczka, która dzisiaj walczyła na K S W osiemdziesiąt dziewięć w Gliwicach. Natalia, jak ocenisz y, swoją walkę już po tej praktycznie dwóch godzinach po pojedynku?
Co mogę powiedzieć? Czegoś dzisiaj zabrakło, jeśli o mnie chodzi. I pretensje jakieś mogę mieć tak naprawdę tylko do siebie. Eee, wiem, jakie popełniłam błędy, wiem, co muszę poprawić, wiem, gdzie jest ta moja kropka nad i. Eee, mam nadzieję tylko, że będę mogła jeszcze, będę miała okazję pokazać to, że jestem w stanie rywalizować i z tymi tutaj najlepszymi dziewczynami naprawdę z nimi wygrywać, bo wiem, że jestem w stanie to zrobić i żeby naprawdę dawać mocne walki.
Ogólnie walczyła z bardzo doświadczoną zawodniczką stójkową. Mimo wszystko Emilia mocno też w tych zapasach poprawiła ten swój skill i przy tej siatce ciężko ci było ją sprowadzić. Czy uważasz, że nie wiem, to był jakiś błąd techniczny z twojej strony, czy po prostu ta siła fizyczna i po prostu już y, y, te wyszkolenie, próby obaleń, y, obrona tych obaleń przez Emilię jest tak dobra, że nie dało się tego zrobić dzisiaj?
Myślę, że to bardziej moje błędy. Tam się upatrywałam jednak tych właśnie e, swoich niedociągnięć. Jeśli chodzi o moją siłę fizyczną, to tu się czuję bardzo dobrze, więc tak jak mówię, to raczej było, był mój błąd niż, e, niż gdzieś tam jakieś aspekty fizyczne ze strony rywalki.
Jeśli chodzi o twoją kolejną walkę, to kiedy myślisz, byś teraz chciała znowu wejść do okrągłej klatki K S W?
Eee, ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. Chciałabym powiedzieć, że jak najszybciej, ale jeżeli bym miała wejść do następnej walki, to chcę już pokazać to, co powinno być, nie to, co było chociażby dzisiejszej walki. Chcę mieć troszkę, no że nawet nie czasu. Chciałabym wyciągnąć wnioski, błędy jakieś, które zrobiłam z tego wszystkiego i żeby wyjść już do następnej walki. Tak jak mówiłam, wiem, że mogę pokazać o wiele więcej i chcę, żeby ta następna walka, która będzie, to już było to coś. A... Także ciężko mi odpowiedzieć, kiedy jest głód u mnie tej walki teraz następnej. A kiedy będzie, będę gotowa.
Czy myślisz, że taki wyjazd za granicę gdzieś na jakiś kamp byłby dla ciebie odpowiedni, żeby troszeczkę odciąć się od tego polskiego szkolenia i poznać coś nowego?
I tak, i nie.
Polski rynek, jeśli mogę to tak nazwać, jest o tyle ciężki, że ciężko jest tutaj posparować chociażby z innymi dziewczynami.
Bo nie jest was dużo.
Nie jest nas dużo, każda dziewczyna potencjalnie jest moją rywalką, więc ten aspekt jest ciężki. Wyjazdy za granicę ok, zależy w jakim momencie przygotowań, to też jest różnie bywa. Ale zawsze zmiana otoczenia, myślę, że jak najbardziej.
Natalia, y, najbliższe plany y, po tym pojedynku to nie wiem, święta, odpoczynek od maty, czy jednak będziesz chciała troszeczkę szybciej y, znów wrócić do treningów?
No, teraz taki krótki okres przed świętami, więc na pewno będę chciała troszkę pobyć z rodziną, pewnie troszkę odpocząć, ale myślę, że dosyć szybko wrócę na matę i, i pewne, pewnie zacznę pracować dalej po prostu.
Słuchaj, no czego ci mogę życzyć? Żebyś uśmiechnęła się, bo mimo wszystko Natalia, naprawdę no dałyście obydwie z Emilą bardzo dobrą walkę. I ja na przykład tak oceniałem, że pierwsza runda poszła na korzyść Emilii, ale też nie jakoś tak bardzo mocno. Druga była twoja zdecydowanie. No i trzecia Emilii, później sędziowie też tak to chyba ocenili dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem.
Cieszę się, jeśli mówisz, że gdzieś tam była ta mocna walka. Fajnie by było, żeby te walki kobiet jednak były postrzegane też przez widzów jako takie widowiskowe też bardziej. A co mogę powiedzieć? No <laughs> kurczę, fajnie, że, że mówisz, że jest to dobra walka, tym bardziej boli mnie ten werdykt.
Była, wiesz, było, wiesz, to było wyrównane, tam nie było, wiesz, takiej jednostronnej dominacji, no nie?
<laughs>
Szczególnie w tej drugiej rundzie zaskoczyłaś, że pomimo, że ta pierwsza runda nie poszła po twojej myśli, potrafiłaś wyjść i naprawdę przechylić tą drugą rundę na swoją korzyść i w trzeciej rundzie dopiero wszystko się rozstrzygnęło.
Tak, tak, tak. Ta trzecia runda chyba rzeczywiście była decydująca. No tak jak mówię, tym bardziej, że zabrakło tej u mnie tej kropki właśnie takiej na D, co przeważyło na szale zwycięstwa przeciwniczki. Ciężko mi się teraz wypowiedzieć dokładnie na ten temat. Pewnie będę musiała obejrzeć, przemyśleć troszkę, przeboleć i, i działamy dalej.
Natalia, dla ciebie wielki szacunek, bo naprawdę no, z taką mistrzynią kickboxingu wyjść i bić się w stójce jak równa z równą, to czapki z głowy, no. Ja mówię, powinna być z siebie dumna, bo wiem jedno, że przyjdzie właśnie ta kropka na D w kolejnych pojedynkach i na pewno odbijesz sobie tą dzisiejszą niepowodzenie w klatce zwycięstwami w kolejnych pojedynkach.
Mam nadzieję również, że też tak będzie i tego się trzymajmy.
Natalia, wesołych świąt, dziękuję ci za wywiad i wszystkiego co najlepsze.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zadbaj o bezpieczeństwo i komfort swojego domu, mieszkania i firmy z marką Pafi Porta, częścią P P H U Składy Budowlane Paciorek w w w kropka pafi porta drzwi kropka p l i przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafi Porta.